Możesz otworzyć oczy. No już.
Gdzie jesteśmy?
Jesteśmy w Zatorze. Stary średniowieczny ryneczek. Bardzo stare miasto.
Super. I co tu będzie?
Wszystko będzie. No ci pokażę teraz po kawałku.
Dobra.
Któryś z książąt cieszyńskich fundował to miasto. Ja nie wiem, czy to jest prawo magdeburskie, bo wygląda, że jest ryneczek, są ulice odchodzące promieniście. Jest też niesamowity kościół, czysty gotyk i ma takie fragmenty już neogotyckie, jest przepiękny.
Mhm.
W ogóle wygląda jak Dominikanów w Krakowie.
Hmm?
No, zamek.
A ten pałac czy zamek?
Zabezpieczał ten szlak solny z Wieliczki chyba do Wrocławia wtedy, tak, szlak solny na Śląsk. I to właśnie było miejsce, zresztą Zator to jest chyba nazwa, dlatego że to miejsce było jakby zatrzymaniem, Zator, że tu było miejsce kontroli, może jakaś, wiesz, komora celna i to jest tak, że...
Aha. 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 Wiesz co? Może ten pan nam opowie, co? On chyba na nas czeka tam w informacji. Co to może już pójdźmy?
Dobrze.
Tak? On nam opowie więcej.
<laughs> Aha, ale wiesz co, nie jesteśmy tu, bo to... Nie, nie, to jest tylko pretekst. Tutaj tak naprawdę interesuje nas karp zatorski.
Zobaczymy na mapie.
Tak.
Myślę, że najlepiej jak zaczniecie od najpiękniejszego kompleksu stawowego, od stawów Przeręb, z taką piękną wyspą na środku, otoczoną stawami dookoła.
Aha. Aha.
No tam na pewno czekają na Was rybacy, którzy pokażą Wam i powiedzą o swojej pracy i o karpiu zatorskim. Myślę, że uda Wam się spotkać z ornitologami, z ornitologiem Mateuszem, który
O, to by było super.
Tak, słyszeliśmy, że niesamowita ilość ptactwa to jest.
tam... Tak, no jak co roku. <laughs> Później zachęcam Was do wyprawy na łowiska wędkarskie, bo staramy się Dolinę Karpia też pokazać nie tylko jako hodowlę ryb, ale również jako miejsce, gdzie można na wędkę łowić
Aha. Aha.
I świetnie spędzić czas.
ryby i świetnie spędzić czas również z rodziną.
Wędkujący, tak.
Tak jest, mamy wiele atrakcji.
Będzie mógł Grzegorz połowić?
Myślę, że tak.
W naszym gospodarstwie karpie karmimy tylko i wyłącznie zbożami. Jęczmień, pszenica, żyto, pszenżyto. Ewentualnie kukurydza, ale trzeba ją ześrutować.
Aha, czyli to takie dlatego są ekologiczne, że takie mają jedzonko ekologiczne.
Tak, prawdę mówiąc, karp najwięcej pokarmu zbiera z dna stawowego. My tylko dokarmiamy je.
Aha. Będziemy mieć spotkanie z ornitologiem. I jak to jest, wy te ptaki to lubicie, nie lubicie?
Znaczy my je musimy lubić. Mewy, rybitwy, czaple różnego rodzaju. O kormoranach nie wspomnę.
A tu są kormorany?
Oczywiście i to bardzo duże stada.
Rybacy milczą o kormoranach.
O. No tak, kormoran to nie jest przyjaciel.
Kormoran.
Raczej nie.
Karpia? Karpia? To gdzie my jesteśmy? To gdzie ta wyspa?
Wiesz co, no cały czas jesteśmy na wyspie.
A, to my jesteśmy na wyspie.
No. To teraz tutaj.
Aha. Są te ławeczki, tak?
No, szerem.
No to tam, tak?
Tak, tam.
O, dzień dobry.
O, to...
O, dzień dobry.
To Państwo z Krakowa, tak? Państwo dzwoniliście.
Tak.
Państwo tu na ptaki przyjechaliście, tak?
Dzień dobry, Joanna.
Dzień dobry, Mateusz.
Grzegorz, na ptaki.
Tak, ale tu widzę, że chyba wszystko wypłoszyliście. To nie jest dobre miejsce.
Nie?
Ja was zabiorę w inne, lepsze miejsce.
A co możemy zobaczyć?
Co możemy zobaczyć?
Na pewno zobaczymy dzisiaj rybitwę białowąsą, czaplę białą.
Aha.
Aha.
Być może nam się uda też zobaczyć bąka.
Bąka.
Bąka, takiego ptaka.
Mhm, dobra.
No to idziemy.
A! Co tutaj?
Tak, tu jest dobre miejsce.
Okej. Okay.
Są czaple białe. Pięknie żerują tutaj, proszę bardzo, popatrz sobie. Czapla biała to nie jest zbyt częstym gatunkiem.
Aha.
One uwielbiają te stawy, ponieważ są bardzo płytkie, jest dużo ryb i można zobaczyć, jak one teraz właśnie polują. Brodzą dość szybko w tej płytkiej wodzie i szukają karpi.
Aha, aha. Słyszałem, że mamy turystykę taką, prawdziwą turystykę ornitologiczną.
Tak, tak. Są w Polsce profesjonalnie biura, które zajmują się taką wycieczkami ornitologicznymi.
Aha.
Przywożą tutaj Niemców, Anglików, także tutaj w maju, w czerwcu spotkamy.
To te ptaki spotykają się tu z całym światem.
Tak, dokładnie.
Ale niesamowicie.
Ona tak długo może stać w wodzie?
Tak, większość życia spędza stojąc w wodzie, dokładnie.
Stojąc.
O, ma coś, ma coś, ma coś.
Co?
Widzicie? Złapała, czy wy widzicie, czy nie?
Tak, trzyma w dziobie karpia, takiego niezbyt dużego, no i połknęła.
Tak, widzę, pokaż, tak. Tak.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
A dzień dobry, witam serdecznie.
A, to z panem byliśmy umówieni?
Dzień dobry.
Tak, oczywiście.
Joanna.
Grzegorz?
Adam, miło mi.
Wie pan co, jest tak, z tym łowieniem to tak na rzece, na jakąś przepływankę, to ja sobie daję radę, ale bardzo bym prosił, pomoże mi pan połapać na takim zamkniętym akwenie?
Oczywiście. Robaki są, stanowisko zarezerwowane. Zapraszam.
No to co, życzymy Państwu i sobie udanych łowów.
Chodźmy.
Zapraszam.
A to z tego będziecie strzelać do karpi? Ja myślałam, że będziecie łowić.
Nie, nie. Będziemy zanęcać łowisko.
To czym będziemy zanęcać?
No przede wszystkim tak, z zanętą, z dodatkiem robaczków i wspaniałej kukurydzy.
O, to na kukurydzy to ja bym się też dała złapać.
Będzie kukurydza. To co, robimy kulki?
Tak, proszę uprzejmie, już jedziemy.
To robimy kulki, gnieciemy.
Jedziemy i próbujemy strzelać. Strzelamy.
Daj czadu.
Łowisko. Tak. Żeby one tu zechciały do nas przypłynąć. No wspaniale.
Jest branie.
Tak.
Tańczy, chodzi koło. Dobrze, branie braniem, ja wiem, że się na rybach nie gada. A mam pytanie.
Proszę.
Jest tak, zatorski karp. To jest produkt tradycyjny, tak? Ale wiem, że ma być regionalnym produktem.
Tak.
Jest w Unii już wpisany? Jeszcze nie?
Nie zgadza się i produkt tradycyjny mamy już zarejestrowany od tamtego roku, od kwietnia, a w Unii Europejskiej jest już rozpatrywany przez Komisję jako produkt o znaczeniu geograficznym.
Jaka jest różnica? Bo ja wiem, że jest jakaś różnica. To jest zatorski, to jest karp, który jest co? Osobnym gatunkiem? Że ichtiologicznie to jest ryba, która jest... Tak, karp, ale jest osobny gatunek zatorski?
No znaczy się tak, jest to wyprodukowany z czystej linii zatorskiej, skrzyżowany z linią węgierską. Jest produkowany w czystym rejonie Natura 2000, gdzie woda na zbiornikach dopływa z rzeki górskiej, gdzie jest skarmiony paszami, czyli zbożami tylko i jest produkowany pod nadzorem weterynaryjnym.
Aha.
Jest to ryba przyrost kontrolowany i w ogóle odżywianie tego karpia jest w jakiś sposób kontrolowane, tak.
Ej, to wypieszczony jest ten karp.
Dlatego smak jest wyjątkowy i dlaczego chcemy go zarejestrować.
O, bierze, bierze, bierze.
Jest, jest, jest branie, jest, jest.
Jest, jest, jest branie. Jest.
Złowiłeś mi rybkę?
No, złowiłem ci rybkę. No, taka rybeczka, proszę bardzo, proszę, proszę bardzo.
Ojejku. Dziękuję. I co teraz?
No, wiesz, faceci łowią, kobiety gotują.
A ja w życiu nie robiłam karpia.
Nie, to w takim razie proponuję, żebyście podjechali do koła gospodyń wiejskich, do Podolsza. Oni wspaniałego robią karpia po zatorsku.
I pomogą nam.
Na pewno tak.
Super.
Pomogą ci.
Mój karpiuku.
Buziaczek.
Mój.
Będziemy przyrządzać karpia po zatorsku. Wywodzi się to z domu zamkowego naszego w Zatorze od państwa Potockich,
Aha.
którzy za swojej tej, jak urzędowali w zamku, właśnie przyjmowali gości karpiem po zatorsku.
Ostatnia papryczka położona, teraz Kiciusia do pieca.
Mhm. Mnie do pieca?
Nie, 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 rybę wstawimy, a i potem ją podamy ślicznie.
Rybę, <laughs> dobrze. No drogie panie, zrobiłam panią karpia po zatorsku. Państwu też. To nałóżmy w takim razie, może od pani sołtys zaczniemy.
Tak.
O. I smacznego.
O, dziękuję. Wspaniale, rzeczywiście wspaniale to wygląda.
Wyśmienite. Jest wspaniale.
Mogę taką robić?
Możesz taką robić. Zaręczam. Niebo w gębie.